Ale <laughs> tego nie chcemy wcale. Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny. To jest moje drugie podejście do tego filmu, także trzymajcie kciuki, żeby wszystko było dobrze, żebym była w ostrości i żeby wszystko zachwycająco się nagrało, a przynajmniej jeśli nie zachwycająco, no to zadowalająco. Co będziemy dzisiaj robić? Słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy o ulubieńcach. Czerwiec dobiegł końca, więc to znak, że czas sobie podsumować go kosmetycznie. Mówiłam Wam w zeszłym miesiącu, że stosowałam trochę nowej pielęgnacji, testowałam trochę tych rzeczy i też troszeczkę ich tutaj mam. Z reguły tej pielęgnacji jest mniej i tak właściwie jest też tym razem, ale przynajmniej coś się tutaj pojawiło. Pierwszy produkt, którym jestem absolutnie zachwycona, chociaż krążą na jego temat różne opinie, kwadratowe i podłużne, a mowa tutaj o pierwszym produkcie z Hada Labo, który kiedykolwiek trafił w moje łapki. Jest to naprawczy krem na najgłębsze zmarszczki. Wygląda tak ten oto koleżka. Na najgłębsze zmarszczki do okolic oczu i ust na dzień i na noc. Tak, stosowałam go cały miesiąc i muszę powiedzieć, że słuchajcie, ja jestem zachwycona. Jestem zachwycona. Moja skóra dogłębnie została nawilżona, przepięknie teraz wygląda, a jest no dosyć wymagająca, jeżeli o to chodzi. Jeżeli o ten obszar chodzi. Tak, wygląda przepięknie, ładnie się ten krem łączy, Saba, co Ty dzisiaj wymyślasz? Ładnie ten krem wygląda pod makijaż, także można go stosować w tej roli. Ja go stosuję zarówno rano, jak i wieczorem. Jedyną wadą tego kremu jest to, że on nie jest tani, bo kosztuje około 50 zł, ale ja go kupiłam w tej promocji pielęgnacyjnej Rossmanna 2+2, dlatego też opłacało mi się w niego zaopatrzyć. No i tak jak mówiłam, krążą różne opinie na temat tego produktu, bo niektórzy mówią, że on niestety ma straszny skład, straszny. Ja nie wiem, nie znam się, zarobiona jestem, nie znam się na składach kosmetycznych, także jeżeli macie taką informację potwierdzoną, no to dajcie mi koniecznie znać. No i też czytałam, że bardzo szybko właśnie skóra się do niego przyzwyczaja i że to wiecie, trzeba mieć mega zmarchy, żeby takich używać. No ale co, 18-letnie dziewczyny też używają i jakoś żyją i wielkie youtuberki również zaczynały od takich kremów, także słuchajcie, jest to kwestia indywidualna i kwestia taka, czy chcecie, czy nie. Kwestia waszego sumienia już miałam mówić, ale wiecie, kwestia po prostu wyboru. Ja jestem zachwycona i uważam, że nie będzie to moje ostatnie opakowanie. Skóra wygląda tak pięknie, jest tak elastyczna. Jeżeli chodzi o naprawę tych zmarszczek, no to ja zbyt wielu zmarszczek Nie mam, moim zdaniem przynajmniej. Zmarszczki mimiczne, no to jak najbardziej, ale nie mam głębokich zmarszczek, żeby ten krem właśnie działał tak naprawczo. Dla mnie on przepięknie wygląda na skórze pod oczami i właśnie ją cudownie nawilża, także jak najbardziej ze swojej strony polecam. I kolejny produkt, jest to produkt z Avonu, jest to produkt do stóp, który zwie się nawilżający krem do stóp, bazylia i grapefruit z gliceryną. Tak to wygląda. Jak wiecie, ja uwielbiam produkty do stóp i mój ulubiony to jest ten produkt z Iwoniczanki z lawendą, który przepięknie koi stopy, ale mówiąc o tym, no to właśnie chciałabym powiedzieć to samo. Jest to bardzo, bardzo lekki produkt, więc no na lato jak znalazł, jest tani, dostępny w katalogu Avonowskim z Avonu, także jeżeli zamawiacie, no to nie ma problemu z dostępnością tego produktu. Dostępny jest również w internecie, jest taniutki, przepięknie pachnie. Oczywiście jest to kwestia indywidualna, ale jest to taki niezwykle odświeżający zapach, który też ten produkt szybko się wchłania, więc czego chcesz chcieć więcej, ja jestem z niego zadowolona. I mam tu jeszcze jeden produkt z Avonu, jak już jesteśmy przy Avonie, jest to rewitalizujący bananowy krem do rąk. Dla wielbicielek banana, no to oczywiście jest to gratka. Jest to produkt z serii, ja również mam maseczkę, z której jestem zadowolona i mogę Wam przy okazji polecić, ale chciałam powiedzieć o tym kremie, bo ja uwielbiam takie zapachy, takie wiecie, kokosy, banany, takie no. A na letnią porę jak najbardziej, szybko się wchłania, przepięknie pachnie, przecudnie, nie jest to zapach jakiegoś sztucznego banana, pozostaje ten zapach na ustach i faktycznie skóra jest wygładzona i wygląda przepięknie, a na dodatek jest to tania sprawa, także jak najserdeczniej Wam polecam. I ostatni produkt pielęgnacyjny jest to również produkt katalogowy, a mowa tutaj o Oriflame. I wygląda ten produkt tak. Jest to odświeżający krem oczyszczający Love Nature z organicznym aloesem i wodą kokosową. Ja używam tego produktu razem z moją szczoteczką Foreo Mini Luna Play, jak ona się nazywa, mogłam coś przekręcić, ale ta dostępna w Super-Pharm i uważam, że ten produkt jest cudny. Po pierwsze zapach. Kokos, aloes, no czego chcieć więcej, wybuchowa, świetna, rewelacyjna mieszanka. To jest produkt bardzo delikatny, głęboko oczyszcza, jeszcze w połączeniu z Foreo, no to już jak najbardziej i ma się uczucie takiego odświeżenia, wygładzenia, także ja polecam. To jest również produkt z serii kokosowo-aloesowej. Mam także żel pod oczy, ale na jego temat wypowiem się, jak już będę go dłużej stosować. Jeżeli chodzi o ten żel do oczyszczenia, no to jak najbardziej Wam polecam. I tutaj już skończyła się sprawa pielęgnacyjna. Przechodzimy, płyniemy, płyniemy w stronę kolorówki. Także pierwsze wiosło, pierwszy pasażer tutaj na naszym pokładzie. Co ja opowiadam? A o podkładzie też chciałam Wam opowiedzieć, słuchajcie, no to może pójdzie na pierwszy rzut. Jest to Radiant Lift, oczywiście Max Factor, czyli Long Lasting Radiance. Ja mam w odcieniu 40 Light Ivory.
Co ja mogę powiedzieć na temat tego podkładu? Być może jesteście zdziwieni, że znalazł się on tutaj. I właściwie ja tak sama rozważałam to, bo moje pierwsze zetknięcie z tym podkładem nie było zbyt fortunne, niezbyt szczęśliwe, bo wydawało mi się, że wszędzie te moje pory wyszły. Ale powiem Wam, że jak ja zaczęłam go stosować właśnie teraz letnią porą, gdzie temperatury sięgają już 40 niestety stopni, no to powiem Wam, że sprawdził się niesamowicie. Ja dzisiaj również ten podkład mam na twarzy, moim zdaniem wygląda bardzo, ale to bardzo ładnie, gdzie temperatura sięga niemalże 30 stopni, no i to trzeba rzec, że sprawdza się świetnie. I już niewielka jego ilość przepięknie wygląda na twarzy. Obawiałam się troszeczkę tego podkładu, bo jest to produkt nawilżający i podkład teoretycznie, który ma nam tę skórę doprowadzać do blasku. Także jak wiecie, ja blasku nie lubię. Dla mnie szpachla, dobra szpachla nie jest zła, szachmat i tak dalej, i tak dalej. Tak, jestem Saba, cześć, jestem uzależniona od matu w makijażu. Także słuchajcie, no tak to wygląda. Bardzo sceptycznie do niego podchodziłam, ale przepięknie pachnie, pięknie wyrównuje koloryt skóry. Można budować krycie, niewielka ilość, już tak jak wspomniałam, wprowadzi do tego, że nasza skóra wygląda przepięknie. Jest tutaj także filtr SPF 50. Być może on nie jest taki tani, no niestety jest to produkt, który kosztuje powyżej 50 zł, także to trzeba powiedzieć, to trzeba mieć na uwadze, ale bardzo często są też promocje. Można zakupić ten produkt przez internet, także ja jestem zadowolona. A pamiętajcie, że ja jestem posiadaczką cery mieszanej w kierunku jednak niestety tłustej. Ten pociąg jedzie do cery tłustej. Także słuchajcie, no trzeba to powiedzieć, że skoro ja, posiadaczka takiej cery, cery nienormalnej, jestem zadowolona, no to coś to musi oznaczać. Jestem zachwycona tym podkładem i jestem zdziwiona, że on tak sprawdza mi się w takich afrykańskich <laughs> warunkach. Także jak najbardziej. I idźmy drogeryjną półką. Słuchajcie, mam tutaj korektor Perfect to Last Ivory. Chodzi oczywiście o Miss Sporty. Jeżeli jesteście ze mną na bieżąco, a mam nadzieję, że jesteście ze mną na bieżąco, no to zapewne wiecie, że ja ten korektor uwielbiam, używam i niedawno był test jego na kanale. Jest to korektor niesamowicie pięknie kryjący, o pięknym kolorze dla bladziochów. Tak jak wspomniałam, ja mam 001 Ivory. Jest to tani produkt, bardzo poręczny, malutki, można go ze sobą również wziąć do torebki w razie jakichś poprawek. Nie wchodzi z marchy w załamania, wygląda przepięknie, nadaje się również do korekcji, jeżeli chodzi o bazę na powieki, także jako baza również działa rewelacyjnie. No i co? No same ochy i achy. No i cena jest adekwatna do jakości, a powiem Wam nawet, że dałabym za niego więcej, bo jest genialny. Także jak najserdeczniej Wam polecam. I kolejny produkt, jak już jesteśmy na tej drogeryjnej półce, jest to tusz do rzęs Burlesque, a mowa tutaj o tuszu właśnie marki Wibo. Uwielbiam. Jeżeli widzieliście test, który niedawno się pojawił na moim kanale, no to z pewnością widzieliście, że się tam nim zachwycałam, ale teraz zachwycam się jeszcze bardziej niż najbardziej, bo jak zaczęłam go używać i tak powiem Wam, już trochę sobie przeleżał, no to moim zdaniem wygląda jeszcze lepiej niż najlepiej i bardzo, ale to bardzo podoba mi się, że ja mam jakieś rzęsy. Ja! <laughs> Nie mówię o zwykłych śmiertelnikach, którzy no w większości mają dłuższe rzęsy ode mnie i wyglądają znacznie lepiej, a to jest coś, co wydłuża, to jest piękna czerń, szczoteczka silikonowa, która, o, zaraz Wam pokażę, wygląda tak, która doskonale się sprawdza, pięknie te rzęsy rozczesuje. Nie jest to być może, słuchajcie, tania sprawa, bo z tego co pamiętam, to on kosztował około 26-27 zł, no ale biorąc pod uwagę, jaki efekt daje, no to z pewnością warto go kupić, no i to nie jest na pewno to nie jest moje ostatnie opakowanie, na pewno to nie jest moje ostatnie słowo i moich rzęs również. I kolejny produkt, no to puder. Cieszę się, słuchajcie, bo jak trafię na dobry puder, no to jestem niesamowicie zadowolona i z reguły te pudry drogeryjne trafiają naprawdę w moje gusta. Trzeba to rzec, że produkty drogeryjne są coraz lepszej jakości i to mnie bardzo cieszy. A mowa tutaj o pudrze Rimmel i jest to Match Perfection Silky Loose Face Powder. Wygląda on następująco. Wydaje mi się, że widzieliście go już w moim filmie, bo testowałam go dosyć niedawno. 001 Transparent. On jest przecudny. Po pierwsze posiada puszek. Niewiele pudrów teraz posiada puszek. Kolor przepięknie, cudownie wygląda na twarzy. Cera wygląda jedwabiście i przepięknie też utrwala. Także jak dla mnie on daje mat. Nie jest to tania sprawa. Pozdrawiamy sąsiada i niekończący się remont. Nie jest to tania sprawa, bo ten produkt kosztuje około, z tego co się nie mylę, 40-50 zł, ale oczywiście można go taniej kupić w internecie, także warto jest na niego polować, bo wygląda przecudnie i nawet wypisałyście mi swego czasu, że tak, macie go i że zdarza się, że na drogeryjnych półkach nie ma go. Także słuchajcie, jeżeli macie szansę, to łapcie w ciemno, bierzcie go, ten gagatek jest mega. No i jeszcze dwa ostatnie produkty mam, także jeszcze nie odchodźcie, jeszcze coś tutaj się wydarzy. Jeżeli chodzi o co... A zapomniałam tutaj jednej rzeczy, ale zaraz jeszcze wrócę. Słuchajcie, jeżeli chodzi o paletę, to jest tutaj moja jedyna, jedyna i najukochańsza paleta w tym miesiącu, którą katowałam, a mowa tutaj oczywiście o Huda Beauty Obsessions. Ja mam w odcieniu Sapphire. Jeżeli nie widzieliście testu tej palety, no to oczywiście bardzo Was serdecznie zapraszam i zachęcam do obejrzenia tego filmu.
No i co? Zaraz Wam pokażę, jak wygląda wnętrze, żebyście mogli zobaczyć, jak ja katowałam w tym miesiącu tę paletę. Jeżeli jesteście ze mną na bieżąco na Instagramie, to z pewnością widzieliście mnie w wielu makijażach. Wiele razy jej używałam, bo uważam, że jest rewelacyjna. Cienie są mięciutkie, sąsiad pozdro 600. Cienie są mięciutkie, kolory są przecudne, pięknie się ze sobą blendują. Nie jest to być może tania sprawa, bo ta paletka w cenie regularnej kosztuje około 130 zł, ale moim zdaniem warto. Nie mam tych dużych palet, ani jednej, ani drugiej, ani trzeciej, także nie mogę tutaj porównać, ale ze swojej strony powiem Wam, że to jest paleta genialna i już się nie mogę doczekać, aż skompletuję kolejną, bo jest mnóstwo już tych maluszków, także zobaczymy, być może uda mi się trafić jeszcze na kolejną, być może uda mi się w kolejną zaopatrzyć. A tymczasem powiem Wam, że to jest po prostu rewelacja i to warto mieć. No i przedostatni ulubieniec, przedostatni, tak, przedostatni. Tak, czy widzieliście mój test z Biedronki? Z Biedronki, ale nie z sałatą i nie z chlebem, ale słuchajcie, z kosmetykami marki Bell, a mowa tutaj o nowej kolekcji Sun, Sea and Ice Cream i bardzo mi się ta kolekcja spodobała i słuchajcie, wybrałam dwie perełki, perełki nad perełkami, bo większość tych produktów, wszystkie właściwie jak teraz myślę, mi się sprawdziło, także no muszę powiedzieć, że tak, że sztos. Ale wybrałam dwa, bo stwierdziłam, że to są tacy ulubieńcy ulubieńców, które były katowane w tym miesiącu, także no tak. Wiecie chyba, nie? Wiecie, no to powiedzmy to razem. <laughs> Moim ulubieńcem tego miesiąca jest również rozświetlacz. Rozświetlacz jest po prostu boski, wygląda on następująco. Myślę, że no widziałyście go już wiele razy na wielu kanałach. Jaki on daje efekt, to jest po prostu sztosiwo. Ja go używałam zarówno na twarz, na łuk Kupidyna, jak i na ciało. I jak ja rozświetliłam to ciało, to słuchajcie, się działo. Naprawdę, bo tafla powstaje na policzku przecudna, chociaż trzeba z nim uważać, bo jest to taki właśnie rozświetlacz dla wielbicielek, wiecie, z Malo Glow czy Glow Kitulca. Także tak to wygląda, jest rewelacyjny, przecudnie wygląda, moim zdaniem pasuje do każdego typu karnacji, można go budować, także to też nie jest tak, że jeżeli że to jest tylko i wyłącznie dla kogoś, kto chce być widziany z kosmosu, można budować. I to jest coś, co moim zdaniem powinno być niezbędnym produktem w czasie wakacji. Ta skóra wygląda tak pięknie. Jak ja się tym wysmarowałam i wyszłam na zewnątrz, no to był szał. Naprawdę, to muszę powiedzieć. I kolejny produkt, a zarazem ostatni, no to jest bronzer. Ja Wam pokazywałam ten bronzer, bo to oczywiście kontynuacja kolekcji Bell, tej najnowszej biedronkowej. Ja Wam go pokazywałam i powiem Wam, że jak używałam takiego zbitego pędzla, to on się tak niezbyt dobrze nakładał, ale później jak zmieniałam w międzyczasie pędzle i zmieniłam na taki bardziej rozczapieżony, no to wyglądał przepięknie.
Jak widać na załączonym obrazku, <laughs> no mam nadzieję. Także to jest cudo. Pokażę Wam jeszcze wnętrze. Ja odkryłam swój sposób, no bo ja łączę te obydwa kolory i powiem Wam, że u mnie to nie wygląda jak, no nie wiem, nałożone masło, <laughs> tylko po prostu jak ja je złączę, to się tworzy taka satynka i bardzo ładnie to wygląda na twarzy, pięknie się rozciera, więc właściwie to, że on nie ma takiej zabójczej pigmentacji, no to można zaliczyć na plus, bo tym produktem sobie krzywdy nie zrobimy. No i to był mój ostatni ulubieniec, to tyle ulubieńców czerwca. Oczywiście ulubieńcami czerwca byliście także Wy, no i to wiadomo, ale warto o tym wspomnieć na koniec. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Jeżeli nie macie jeszcze dość, no to zachęcam Was do pozostawienia subskrypcji i łapki w górę i oczywiście do odwiedzania mnie na Instagramie, bo zawsze jest mi miło, jak coś tam do mnie piszecie, także zachęcam. No i co? No i to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Jeszcze raz dziękuję Wam. To tyle ode mnie i co? I widzimy się już niedługo. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!